Czy podobieństwo osłabia uprzedzenia? Pod koniec lat 90. współtworzyłem program modyfikacji stereotypów i uprzedzeń u dzieci w pewnej opolskiej szkole. Dzieci z 18 klas szkolnych realizowały kilka różnych wersji programu antyuprzedzeniowego. Jeden z tych programów odwoływał się do uniwersalnego podobieństwa ludzi. Dzieci uczestniczyły w zabawach, podczas których nie demonstrowano im podobieństwa, ani też do niego nie przekonywano. Miało być ono stopniowo odkrywane w trakcie przeprowadzanych ćwiczeń. Jeden ze scenariuszy ćwiczeń, na którego podstawie dzieci odgrywały różne role, wyglądał w skrócie następująco. Pokażemy teraz, jak wyobrażamy sobie innych ludzi. Zrobimy to bez słów, samym tylko gestem. Pokażemy teraz kobietę, która karmi swoje dziecko. Kto to pokaże? Kto będzie kobietą, a kto dzieckiem? A teraz niech inna para pokaże, jak wygląda kobieta japońska, która karmi dziecko. A teraz kobieta z Gwinei, która karmi dziecko. Może ktoś pokaże dziecko, które cieszy się na widok swojej mamy powracającej do domu. Kto będzie matką, a kto dzieckiem? Jak cieszy się dziecko z Nowej Zelandii na widok swojej mamy? Jak cieszy się dziecko z Rosji na widok swojej mamy? Jak cieszy się dziecko z Krakowa na widok swojej mamy? I tak dalej. Dzieci odkrywały, że ludzie z różnych stron świata zachowują się pod wieloma względami podobnie. Po przepracowaniu serii takich scenariuszy sprawdzano za pomocą metod jawnych oceny dotyczące przedstawicieli różnych grup narodowych, a także metod ukrytych, postulowany dystans wobec osób różnych grup narodowych, zmiany w postawach wobec innych. Warto podkreślić, że wielkość postulowanego dystansu jest szczególnie ważna, bo dystans psychologiczny traktuje się jako bardzo dobry wskaźnik świadomych lub nieświadomych uprzedzeń wobec innych. Zastosowane pomiary nie pozostawiają wątpliwości. Scenariusze odwołujące się do podobieństwa nie tylko okazały się bardziej efektywne niż inne, niektóre z nich okazały się skuteczne w niezbyt wielkim stopniu, lecz także spowodowały największą zmianę zarówno w wysokości ocen dotyczących danych grup narodowych, wyraźne polepszenie, jak i postulowanego dystansu, wyraźne skrócenie. Okazuje się zatem, że ci, którzy są do nas podobni, nie tylko wydają się mniej negatywni, nie są tacy źli, lecz także są spostrzegani jako znacznie mniej niebezpieczni. Można być blisko nich bez obawy. Wydaje się, że jest to mechanizm zbyt rzadko wykorzystywany w procedurach modyfikowania wrogości, uprzedzeń i w próbach modyfikacji stereotypowej percepcji innych ludzi. Szczególnie dotyczy to obcych.